Modlitwa ma moc. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święta Rito, patronko spraw trudnych i beznadziejnych, z miłością i szacunkiem zwracam się do Ciebie, aby Cię uwielbić i oddać cześć. Ty, która byłaś córką, oddaną żoną, kochającą matką i zakonnicą, znasz dobrze wszystkie troski i radości ludzkiego życia. Ty, która doświadczyłaś wielu cierpień i przeciwności, ale nie straciłaś wiary i nadziei w Bożą opatrzność. Ty, święta Rito, która w trudnych okolicznościach swojego życia doświadczyłaś prześladowań, bólu i cierpienia, proszę Cię, abyś wyprosiła dla mnie łaskę wytrwałości i siły, abym mógł przetrwać te trudności, które teraz mnie dotykają. Ty, która otrzymałaś od Pana dar stygmatu i cudownej róży, jesteś znakiem Jego miłości i mocy. Ty, która jesteś w niebie złączona z Bogiem i wszystkimi świętymi, wstawiasz się za nami u Jego tronu. O święta Rito, wiesz, że czasami czujemy się zagubieni i beznadziejni. Proszę Cię, abyś oświeciła moje myśli i serce. Pomóż mi odnaleźć drogę do prawdy i połącz mnie z boskim światłem, które poprowadzi mnie na właściwą ścieżkę. Święta Rito, chwalę Cię za Twoją świętość i za Twoje cuda. Podziwiam Cię za Twoją pokorę i zaufanie Bogu. Naśladuję Cię w Twojej cierpliwości i wytrwałości w modlitwie. Uczę się od Ciebie miłości do Boga i do bliźniego. Proszę Cię o Twoje orędownictwo i pomoc. Święta Rito, patronko spraw trudnych i beznadziejnych, z ufnością i pokorą zwracam się do Ciebie z moją prośbą. Ty wiesz lepiej ode mnie, czego potrzebuję i co jest dla mnie najlepsze. Ty znasz moje serce i moje intencje. Ty widzisz moją sytuację i moje trudności. Ty słyszysz moje wołanie i moje westchnienia. Święta Rito, proszę Cię o to, co jest najważniejsze, o łaskę zbawienia dla mnie i dla wszystkich ludzi. Proszę Cię o to, co jest najpotrzebniejsze, o pokój dla świata i dla mojej ojczyzny. Proszę Cię o to, co jest najdroższe, o zdrowie dla moich bliskich i dla mnie samej. Święta Rito, proszę Cię także o to, co jest moim szczególnym pragnieniem.
Wiem, że nie ma dla Ciebie sprawy zbyt trudnej ani beznadziejnej. Wiem, że możesz wyprosić u Boga wszystko, co jest zgodne z Jego wolą. Wiem, że On Cię wysłuchuje i kocha. Święta Rito, ufam Tobie i Twojemu wstawiennictwu. Niech się stanie według Twojego słowa. O Święta Rito, patronko spraw trudnych i beznadziejnych, z wdzięcznością i radością zwracam się do Ciebie, aby Tobie podziękować za Twoją opiekę i pomoc. Ty nie opuszczasz mnie ani na chwilę. Ty nie zostawiasz mnie bez odpowiedzi. Ty nie zapominasz o mnie ani o mojej prośbie. Święta Rito, dziękuję Ci za wszystkie łaski, które otrzymałam dzięki Tobie. Dziękuję Ci za wszystkie cuda, które dokonały się przez Ciebie. Dziękuję Ci za wszystkie znaki Twojej obecności i miłości. Święta Rito, dziękuję Ci także za to, co jeszcze nie widzę ani nie czuję. Za to, co Bóg uczynił lub uczyni dla mnie za Twoim pośrednictwem. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zasubskrybuj proszę. Pomaga nam to rozwijać nasz kanał. Serdeczne Bóg zapłać.